Biegun północny, najbardziej wysunięty na północ punkt kuli ziemskiej, znajdujący się na Oceanie Arktycznym. Miejsce trudno dostępne, zlokalizowane pośród bezkresu wód. Jednak niektóre teorie spekulują, że w rzeczywistości znajduje się tam zupełnie coś innego niż przekonuje nas główny nurt naukowy. Jest to rzekomo miejsce, w którym znajduje się ogromna góra i środek świata opisywany przez wiele starożytnych kultur. Na początek chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom śledzącym kanał oraz powitać w naszym gronie najnowszych subskrybentów. A więc wielkie dzięki i witam. Biegun północny to jedno z najbardziej niedostępnych miejsc na Ziemi. Jest on definiowany na różne sposoby. Jako biegun geograficzny, tak zwana północ właściwa, jest to najbardziej wysunięty na północ punkt na kuli ziemskiej. Jest wyznaczony przez ruch obrotowy Ziemi i stanowi oś obrotu naszej planety. W punkcie tym nie ma lądu, zaś ocean pokryty jest czapą lodową. Jako biegun magnetyczny to punkt, w którym linie sił pola magnetycznego Ziemi tworzą z jej powierzchnią kąt 90 stopni. Jego położenie się zmienia. W roku 2005 znajdował się niedaleko należących do Kanady Wysp Królowej Elżbiety. Jako biegun geomagnetyczny znajduje się w pobliżu geograficznego bieguna północnego. W zasadzie jest to biegun południowy, gdyż przyciąga północną część magnesu. Jednak aby uniknąć nieporozumień, określany jest jako północny biegun magnetyczny. Jego obecne położenie to Kuanaak, miasto w północno-zachodniej Grenlandii. Jako biegun niedostępności jest to punkt zlokalizowany na Oceanie Arktycznym, najbardziej oddalony od linii brzegowej. Odległość od najbliższego lądu to ponad 1100 km. Już samo wpisanie w Google frazy biegun północny oraz wyszukanie grafik nasuwa na myśl jedno pytanie. Mówi się, że biegun północny nie jest lądem. Z kolei grafiki pokazujące zdjęcia przedstawiają lądy lub czapy lodowe. W porządku, obrazy przedstawiające czapy lodowe zgadzają się z ogólną narracją i definicją geograficznego bieguna północnego. Jednak spójrzmy na aplikację Google Earth, która pozwala na wyświetlanie zdjęć satelitarnych, lotniczych, panoram zrobionych z poziomu ulicy oraz różnego rodzaju informacji geograficznych i turystycznych na trójwymiarowym modelu kuli ziemskiej. Obrazy są pobierane z satelitów lub samolotów, są one więc autentycznymi zdjęciami kuli ziemskiej ze wszystkimi jej cechami, a więc ukształtowaniem terenu, rzekami, górami itd. Kierując Google Earth na geograficzny biegun północny, nie zobaczymy nic. Nic poza oceanem.
Nie ma tu żadnych lądów, żadnych czap lodowych. Są to faktyczne zdjęcia Ziemi, na których nie ma czap lodowych, o których mówi narracja głównego nurtu. Okoliczne wyspy i lądy w kole podbiegunowym pokryte są lodem, zaś sam biegun północny, który rzekomo zlokalizowany jest na czapach lodowych, nie jest przedstawiony na zdjęciach satelitarnych, jakoby miał być pokryty lodem. Dlaczego więc grafiki i zdjęcia prezentujące biegun północny nie są zgodne z obrazem satelitarnym bieguna? Odrzućmy więc na chwilę naszą wiedzę na temat bieguna północnego i cofnijmy się w przeszłość. Zajrzyjmy w stare mapy. Gerard Mercator urodził się w 1512 roku w Rupelmond w Belgii. Był flamandzkim matematykiem, geografem i prekursorem kartografii. Jest autorem odwzorowania walcowego wiernokątnego, znanego jako odwzorowanie Mercatora, stanowiącego podstawę wszystkich współczesnych map, lecz jednocześnie cechującego się wysokim poziomem niedokładności. Odwzorowanie na równiku jest dokładne, ale wraz z oddalaniem się na północ lub południe od niego błędy rosną, gdyż na odwzorowaniu wszystkie równoleżniki mają te same długości. Mapa Septentrionalium Terrarum była używana do nawigacji, z tego względu musiał poświęcić jej dokładność na biegunach i rozciągnąć górną i dolną część swej mapy, co doprowadziło do ogromnych deformacji wyglądu obszarów w okolicach biegunów. W efekcie biegun północny wydawałby się tak duży, że byłby niemal nieskończony. Dlatego zamiast uwzględniać go w ogólnej projekcji, Mercator zdecydował się umieścić widok Arktyki w lewym dolnym rogu swojej mapy świata. Historycy geograficzni uważają, że jest to pierwsza prawdziwa mapa Arktyki. Do XVI wieku niewiele osób odważyło się dotrzeć do Arktyki. Żaden odkrywca nie postawił stopy na samym biegunie aż do 1909 roku. To nie powstrzymało Mercatora. Odnalazł starsze źródła opisujące biegun północny. Korzystał przede wszystkim z dzieła Inventio Fortunata. Był to XIV-wieczny dziennik podróżniczy nieznanego z imienia autora. Nie odkryto żadnych bezpośrednich fragmentów tego dokumentu, ale jego wpływ na zachodnią ideę geografii regionu Arktyki utrzymywał się przez kilka stuleci. W dzienniku opisano podróż zakonnika z Oksfordu, który udał się do Norwegii, a następnie wykorzystując sztuki magiczne, udał się dalej na północ. Ta tajemnicza księga pozwoliła Mercatorowi opisać centralny element jego mapy – masywną skałę umieszczoną dokładnie na biegunie, którą nazywa Rupes Nigra et Altissima, czyli czarny, bardzo wysoki klif. Obecność tej formacji była wówczas powszechnie akceptowana. Większość ludzi myślała, że góra jest magnetyczna, co stanowiło łatwe wyjaśnienie, dlaczego kompasy wskazują północ. Mercator przedstawia Arktykę jako cztery duże kawałki lądu rozdzielone rzekami, które spotykają się w centralnym wirze.
Mercator pomysł ten zaczerpnął od dwóch XVI-wiecznych odkrywców, Martina Frobishera i Jamesa Davisa, z których każdy dotarł aż do dzisiejszej północnej Kanady. Obaj udokumentowali swoje doświadczenia z radzieckimi prądami, które, jak pisali, ciągnęły ze sobą gigantyczne góry lodowe, jakby były niczym. Nieustannie są transportowane na północ, gdzie zostają wchłonięte przez trzewia ziemi, napisał Mercator na swojej oryginalnej mapie. Każdy z czterech lądów tworzących Arktykę miał zdaniem Mercatora szczególne cechy. Zgodnie z opisami Mercatora, na prawym dolnym lądzie podobno mieszkają Pigmejowie, których wzrost nie przekracza metra. Prawdopodobnie kolejne odniesienie do Inventio Fortunata, w którym opisano grupy niskorosłych ludzi żyjących w regionach polarnych. Ląd w lewym dolnym rogu był najlepszy i najbardziej przyjazny do zamieszkania. Do 1636 roku na aktualnych mapach bieguna brakowało czterech regionów Mercatora wraz z Rupes Nigra i centralnym Wirem. Zamiast tego ukazywano tam jeden duży kawałek lądu, otoczony mniejszymi wyspami i często ozdobiony trasami statków. Rupes Nigra to ogromna czarna góra, gigantyczny głaz zlokalizowany na magnetycznym biegunie północnym. Zgodnie z opisem pochodzącym z Inventio Fortunata ma on 53 km średnicy i znajdować się ma w samym centrum Ziemi. Przy czym Ziemia w tym kontekście jest płaskim okręgiem. Jego centralny punkt zajmuje właśnie Rupes Nigra z czterema wyspami, wokół których rozmieszczone są wszystkie kontynenty. W tym ujęciu Antarktyda nie jest kontynentem, jaki znamy z lekcji geografii, lecz tworzy lodowy pierścień wokół Ziemi, za którym znajdują się inne kontynenty. Jeden z tychże kontynentów zobaczył podobno admirał Richard Byrd w 1947 roku podczas operacji High Jump. Byrd relacjonował później, że przeleciał nad Antarktydą i widział pokryty zielenią nieznany ląd, na którym pośród wolnych od lodu jezior pasły się wielkie, podobne do bizonów zwierzęta oraz poruszali się prymitywni ludzie. Wróćmy jednak do zagadnień związanych z biegunem północnym i Rupes Nigra. Mercator opisuje Czarną Skałę jako górę znajdującą się na magnetycznym biegunie Ziemi lub wręcz dokładnie na geograficznym biegunie północnym. Góra podobno jest wielkim magnetytem, co ma wyjaśniać, dlaczego wszystkie igły kompasu wskazują to miejsce. Mercator w liście do angielskiego kupca Johna Daya z 1577 roku w następujący sposób opisuje górę. Pośrodku tych czterech krajów, wysp, znajduje się wir, do którego spływają cztery morza dzielące północ, a woda krąży wokół i spływa do wnętrza ziemi, tak jak gdyby przelewało się ją przez lejek filtrujący.
Ma 4 stopnie szerokości z każdej strony bieguna, czyli razem 8 stopni. Tyle, że już pod biegunem leży samotna skała pośrodku morza. Jej obwód wynosi prawie 33 mile francuskie i jest w całości wykonana z magnetycznego kamienia. Jest wysoka jak chmury. Widać ją z morza dookoła, jest czarna i lśniąca. I nic na niej nie rośnie, bo nie ma na niej nawet garści ziemi. Zgodnie z tym opisem Rupes Nigra nie była górą w naszym tradycyjnym rozumieniu. Był to więc raczej magnetyczny, czarny, lśniący głaz bez żadnej roślinności. Góra otoczona jest wirem, do którego spływają morza, zaś nieco dalej znajdują się 4 lądy, 4 wyspy. Rupes Nigra uznawana jest za centrum Ziemi. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że nie tylko Mercator na swej mapie zamieścił ląd znajdujący się na biegunie północnym. Martin Behaim, który zmarł zanim urodził się Mercator, stworzył słynny globus z 1492 roku. Jest to w rzeczywistości najstarszy zachowany globus, który ukazuje ląd otaczający biegun północny. W pobliżu bieguna na półkuli zachodniej znajdują się dwie duże wyspy, podczas gdy rozszerzenia Europy i Azji sięgają na północ, tworząc wraz z dwoma wymienionymi wyspami przerwany krąg lądu wokół bieguna. Urodzony w 1494 roku Oronteus Finaeus był profesorem matematyki na Uniwersytecie w Paryżu. Był też jednym z największych kartografów francuskich XVI wieku. Jego najbardziej znana mapa, Nova et Integra Universi Orbis Descriptio, nowy i pełny opis okrągłego wszechświata, została wydana w 1531 roku. Mapa przedstawia Terra Australis, hipotetyczny wówczas ląd na półkuli południowej, przedstawiony po raz pierwszy w II wieku przez Ptolemeusza. Terra Australis została powiązana z odkrytą 300 lat później Antarktydą, bez jej pokrywy lodowej. Na mapie Oronteusa Finaeusa niezwykle ciekawy jest jeszcze jeden element. Biegun północny przedstawiony jest jako obszar złożony z 4 lądów, otoczonych mniejszymi wyspami. Abraham Ortelius, urodzony w 1527 roku w Antwerpii w Belgii, to flamandzki kartograf, geograf, historyk i wydawca map. W 1570 roku wydał pierwszy usystematyzowany zbiór map świata pod nazwą Theatrum Orbis Terrarum. Jedna z map w tym atlasie przedstawia całą Ziemię. Jeśli spojrzymy na górę tej mapy, a więc na północ, to znajdziemy tam 4 masy lądów rozdzielonych rzekami. Abraham Ortelius te lądy na północy zamieścił również na innej mapie z 1570 roku Septentrionalium Regionum Descriptio. Jest to mapa północnego Atlantyku, Wielkiej Brytanii, Irlandii, Skandynawii, Islandii i Grenlandii.
Na północy tej mapy widać dwie wyspy. Na jednej z nich autor zaznaczył, iż jest to miejsce, gdzie mieszkają Pigmeje. Urbano Monti, włoski kartograf urodzony w 1544 roku w Mediolanie, był właścicielem bogatej biblioteki. Po 30 roku życia jego zainteresowania skupiły się na geografii i trwającej 20 lat próbie zsyntezowania i skonsolidowania wszystkiego, co znane było wówczas geografii świata w kilku tomach. Co więcej, chciał stworzyć planisferę świata, aby pokazać całą Ziemię jak najbardziej zbliżoną do trójwymiarowej kuli za pomocą dwuwymiarowej powierzchni. Efektem jego pracy była powstała w 1587 roku szczegółowa mapa Ziemi wraz z niezwykłymi miejscami i fantastycznymi stworzeniami. Mapa dość dokładnie odzwierciedla znany nam obecnie układ kontynentów na Ziemi. Centralne miejsce mapy, której układ określilibyśmy obecnie jako model płaskiej Ziemi, zajmuje biegun północny. Jednak na mapie Montego nie jest to miejsce pośrodku oceanu. Nie ma tu również lodowych czap. Geograficzny biegun północny reprezentowany jest tu przez stały ląd, podzielony na cztery części lub też być może są to cztery wyspy. Mapa świata autorstwa Johannesa Ruyscha, Universalior Cogniti Orbis Tabula, opublikowana w wydaniu geografii Ptolemeusza w Rzymie w 1508 roku, pokazuje cztery wyspy wokół bieguna północnego. Dwie z nich, jedna na północ od Grenlandii i jedna na biegunie, są oznaczone jako Insula Deserta. Ta na północ od Europy to Hyperborea, a ta na północ od Ameryki jest oznaczona jako Aronpei. Ruysch określa wody na czterech wyspach jako Mare Sugenum i mówi o gwałtownym wirze, który zasysa napływające wody w głąb ziemi. Ponadto jego mapa pokazuje pierścień małych, bardzo górzystych wysp wokół czterech wysp, które według Ruyscha są niezamieszkane. Ponadto na mapie tej w samym centrum wysp również znaleźć można formację nazwaną Rupes Nigra. Kolejna mapa ukazująca cztery lądy na północy jest mapą nieznanego autora zamieszczoną w wydanej w 1578 roku książce angielskiego kapitana George'a Besta pod tytułem True Discourse. Krainy te nazwane są przez autora Terra Septentrionalis, czyli północna kraina. Petrus Plancius, właściwie Peter Platevoet, holenderski astronom, kartograf i teolog, jest autorem mapy Orbis Terrarum Typus de Integro Multis in Locis Emendatus, wydanej w 1594 roku. Na mapie tej również wyraźnie zaznaczone są cztery wyspy zlokalizowane na biegunie północnym, zaś pomiędzy wyspami znajduje się Rupes Nigra. Istnieje wiele innych map z tamtego okresu, dosłownie dziesiątki, w tym również mapy z XVII wieku, które pokazują tę samą konfigurację wysp wokół bieguna północnego.
Czy to tylko przypadek, że na mapach z XVI i XVII wieku na biegunie północnym znajdują się cztery wyspy oraz pewna struktura określana jako Rupes Nigra? Czy też wszystkie one opierały się na Inventio Fortunata, dziele dziś zagubionym? Mercator, jak już wspomniałem, korzystał z tego dzieła, którego autorstwo on i jemu współcześni przypisywali angielskiemu minorytowi Nicolasowi z Lynn. Jednak istnieje duża grupa badaczy, którzy nie zgadzają się z przypisaniem tego dzieła właśnie jemu. Niemniej jednak, bez względu na to, kto jest autorem Inventio Fortunata, można pospekulować związek geografii bieguna północnego z nordyckimi legendami. Według mitologii skandynawskich na północy znajduje się wielki wir, Hvergelmir, studnia świata. Wir ten powoduje pływy i wpycha wodę do podziemnych kanałów. Paulus Warnfridi, znany również jako Paweł Diakon, mnich benedyktyński żyjący w VIII wieku z klasztoru na Monte Cassino, poeta, kronikarz, jest autorem następującego cytatu. Niedaleko od brzegu, o którym wcześniej mówiliśmy, na zachodzie, gdzie ocean rozciąga się bez granic, znajduje się ta bardzo głęboka otchłań wód, którą powszechnie nazywamy pępkiem oceanu. Mówi się, że dwa razy dziennie wysysa fale i wypluwa je ponownie, jak to udowodniono na wszystkich tych wybrzeżach, gdzie fale wdzierają się i wracają z straszliwą szybkością. Przez wir, o którym mówiliśmy, mówi się, że statki często są wciągane z taką szybkością, że wydają się przypominać lot strzał w powietrzu, a czasami gubią się w przepaści. Często w chwili, gdy statki mają zniknąć w wirze, są ponownie wyciągane na powierzchnię przez nagły wstrząs fal i są ponownie wysyłane z tą samą szybkością, z jaką zostały wciągnięte. Również Mercator opowiada o owym wirze w następujący sposób. Potworna przepaść w morzu, ku której ze wszystkich stron zbiegają się fale morskie, pochodzące z odległych stron i biegną razem, jak gdyby prowadzone tam przez kanały. Wlewają się w te tajemnicze otchłanie natury, są jakby przez nią pożerane i zdarza się, że statek tam przepływa, jest chwytany i wciągany z tak potężną siłą fal, że natychmiastowo go połyka, by nigdy więcej go nie zwrócić. Patrząc na te wszystkie XVI-wieczne mapy bieguna północnego, na którym zlokalizowano cztery wyspy rozdzielone wodami, na myśl od razu przychodzi biblijny ogród Eden. A zasadziwszy ogród w Eden na wschodzie, Pan Bóg umieścił tam człowieka, którego ulepił. Na rozkaz Pana wyrosły z gleby wszelkie drzewa miłe z wyglądu i smaczny owoc rodzące oraz drzewo życia w środku tego ogrodu i drzewo poznania dobra i zła. Z Edenu zaś wypływała rzeka, aby nawadniać ów ogród. I stamtąd się rozdzielała, dając początek czterem rzekom. Nazwa pierwszej, Piszon, jest to ta, która okrąża cały kraj Hawila, gdzie się znajduje złoto. A złoto owej krainy jest znakomite. Tam jest także wonna żywica i kamień czerwony.
Nazwa drugiej rzeki Gichon, okrąża ona cały kraj Kusz. Nazwa trzeciej rzeki Hiddekel, płynie ona na wschód od Aszszuru. Rzeka czwarta to Perat. Biblijny opis ogrodu Eden jest niemal identyczny z wyobrażeniami Mercatora i jemu współczesnych na temat bieguna północnego. Mamy centralny element ogrodu, drzewo życia. U Mercatora jest to Rupes Nigra oraz cztery krainy, cztery wyspy zlokalizowane wokół góry. W apokryficznej księdze jubileuszów Noe dzieli ziemię pomiędzy swych synów, wykorzystując jako granice cztery rzeki wypływające z Edenu. W 26 rozdziale apokryficznej księgi Henocha czytamy: Stamtąd udałem się do centrum ziemi, gdzie zobaczyłem błogosławione, nawodnione miejsce z roślinami, których gałązki żyły i wyrastały z naciętego drzewa. Ujrzałem tam świętą górę, a pod górą po jej wschodniej stronie była woda płynąca ku południowi. Z kolei w Księdze Psalmów mamy odniesienie do góry Boga zlokalizowanej, a jakżeby inaczej, na północy. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego. Góra Jego święta, wspaniałe wzgórze, radością jest całej ziemi. Góra Syjon, kraniec północy, jest miastem wielkiego króla. Sama Biblia i teksty apokryficzne odnoszą się do czterech krain rozdzielonych rzekami, pośród których stoi drzewo życia lub góra Boga. Czy więc Biblia wspomina o wirze okrążającym Rupes Nigra i krainy północy? Niektórzy autorzy, jak chociażby Delno West, utożsamia ów wir Mercatora z źródłami wielkiej otchłani, które sprowadziły na ziemię potop. Teoria ta jest niezwykle intrygująca, jednak nie ma żadnych dowodów, by Beheim, Mercator czy Ruysch traktowali północny wir jako odpowiednik biblijnych źródeł wielkiej otchłani. Niemniej jednak należy tu wspomnieć o Athanasiusu Kircheru, XVII-wiecznym niemieckim teologu i jezuicie. W 1665 roku opublikował pierwszy wykres globalnej cyrkulacji oceanów pod nazwą Mundus Subterraneus. Podążając ścieżką wyznaczoną przez Inventio Fortunata stwierdził, że na biegunie północnym znajduje się wir, który wsysa wodę ze wszystkich oceanów. Twierdził również, że wody te co prawda wypływają z powrotem na powierzchnię Ziemi, jednak nie w ogrodzie Eden, lecz na biegunie południowym. Niemniej jednak analogia pomiędzy geografią bieguna północnego z Inventio Fortunata a biblijnym rajskim ogrodem Eden jest niezwykle ważna i interesująca. Rupes Nigra i otaczające górę wyspy są zdaniem XVI-wiecznych kartografów środkiem Ziemi. Analogicznie w Piśmie Świętym ogród Eden i drzewo życia stanowią centrum naszej planety.
Na przestrzeni wieków różne kultury opowiadały o mitycznych krainach, a także górach, drzewach czy słupach znajdujących się w ich środku. Owe struktury i lądy były według różnych wierzeń pępkiem świata, axis mundi, miejscami najświętszymi stanowiącymi miejsce spotkania nieba z ziemią, wykazującymi między sobą wiele podobieństw. Brahmańsko-hinduska oraz buddyjska koncepcja Ziemi jest bardzo złożona ze względu na kreatywność indyjskich mitografów, która sprawia, że istnieje wiele różnych wersji każdego mitu oraz z uwagi na to, iż w mitach tych rzadko porzucane są stare idee i teorie, lecz przedstawiali je obok nowych, nawet jeśli były one niespójne. Skupmy się na wczesnej hindusko-buddyjskiej koncepcji Ziemi Katurdvipa Vasumati, a więc modelu czterech kontynentów Ziemi. W mitologii tej święte centrum Ziemi nie znajduje się w Indiach, lecz jest zlokalizowane daleko na północy, na odrębnym, niedostępnym kontynencie. Tym centrum jest góra Meru, zwana Sumeru lub Sineru. Góra Meru jest według mitologii buddyjskiej osią świata, axis mundi, stałym punktem, wokół którego krążą niebiosa. Na szczycie góry Meru znajduje się Trayastrimsa, najwyższy z sześciu światów buddyjskich bogów. Zgodnie z tym modelem cztery wyspowe kontynenty Ziemi ułożone są w formie kwiatu lotosu wokół góry Meru. Uttarakuru na północy, Ketumala na zachodzie, Batsrawa lub Pubbavideha na wschodzie i Bharata lub Jambudipa na południu. Jambudipa to część świata zamieszkana przez ludzi. Święte księgi hinduizmu Wedy opisują, że bogowie żyją na dalekiej północy i jeden dzień dla nich jest równoważny jednemu rokowi dla ludzi. Było to oparte na założeniu, że na biegunie północnym przez 6 miesięcy mamy światło słoneczne i 6 miesięcy ciemności. Varaha Mihir, jeden z najsłynniejszych indyjskich astronomów, żyjący około VI wieku naszej ery, zidentyfikował biegun północny jako lokalizację góry Meru w swoim słynnym dziele Panch Siddhantika. Mitologia buddyjska bardzo szczegółowo opisuje wymiary góry i kontynentów. Góra Meru ma około 676 km wysokości, zaś kontynent Jambudipa, na którym znajdują się Indie, ma 80 tysięcy km szerokości. W tym obszar Himalajów i obszar zamieszkany przez ludzi liczy 24 tysiące km szerokości. Opis zawiera nazwy pasm górskich, rzek i opisy ras półbóstw wraz z ich wzrostem, długością ich życia czy kształtem twarzy. Na samej górze lub obok niej znajduje się jezioro Anotatta, stanowiące źródło wszystkich ziemskich rzek. Jezioro jest otoczone górzystym brzegiem, a przez skalne otwory w tym brzegu, w kształcie głowy wołu, konia, lwa i słonia, płyną cztery rzeki odpowiednio na południe, wschód, północ i zachód. Rzeki trzykrotnie okrążają jezioro, a następnie płyną na cztery strony świata. Podobieństwa między mitologią buddyjską a geografią bieguna północnego z Inventio Fortunata są oczywiste. Obie koncepcje umiejscawiają na biegunie dużą górę otoczoną czterema wyspami ułożonymi zgodnie z kierunkami świata.
W obu przypadkach mamy do czynienia ze strukturą, wirem lub jeziorem, odpowiedzialną za gospodarkę wodną Ziemi. Obie koncepcje wykazują oczywiście różnice jak skala, poziom szczegółowości czy kierunek przepływu wody. Jednak w dużej mierze podobieństwa są imponujące. Johannes Ruysch na wspomnianej już mapie nazywa jedną z wysp zlokalizowaną na biegunie północnym Hiperboreą. Hiperborea jest legendarną krainą, która zgodnie z mitologią grecką znajduje się daleko na nieokreślonej północy. Hekataios z Abdery w traktacie o Hiperborejczykach, którego fragmenty przetrwały do czasów obecnych, przedstawił mieszkańców krainy jako rzeczywisty lud mieszkający gdzieś na dalekiej wyspie na Oceanie Północnym. Jest to kraina wiecznej szczęśliwości, raj na ziemi. Sama nazwa Hiperborea oznacza za północnym wiatrem. Co ciekawe, Hyperborea, czyli Arktida, to zdaniem naukowców starożytny kontynent, który istniał kilka tysięcy lat temu na terenie dzisiejszej Arktyki i był zamieszkany przez północną cywilizację. Naukowcy uważają, że w przeszłości wyspy Arktyki były otoczone lądem, a nie niekończącymi się polami lodowymi. Zgodnie ze starożytnymi kronikarzami na Arktyce panował kiedyś umiarkowany klimat, na oceanie nie było lodu, zaś mieszkańcy byli równie zaawansowani jak mieszkańcy Atlantydy. Między innymi dysponowali technologią pozwalającą im podróżować między biegunami. Istnienie kontynentu północnego opisuje wiele starożytnych legend greckich. Od dawna naukowcy próbują odnaleźć dowody istnienia Hyperborei. Podobno na początku XX wieku sowieckie ekspedycje natknęły się na ślady Hiperborejczyków, labirynt płyt, kamiennych pomników i rzeźb naskalnych. W mitologii irańskiej święta góra nosiła nazwę Haraberezaiti. Jest to góra polarna stanowiąca geograficzne centrum wszechświata. Wokół góry krążą gwiazdy, za nią nocą chowa się słońce. Na górze znajduje się źródło wszystkich wód świata, spływają one z góry jako potężna światowa rzeka Arudwi Sura Anahita, która z kolei zasila wielkie morze Wourukasa, na którym spoczywa świat. Awesta, kompilacja starożytnych świętych tekstów religijnych wyznawców zaratusztrianizmu, wspomina o Arianem Waejo, starożytnej krainie Ariów. Opisuje ją jako najwspanialszą ze wszystkich siedmiu stref świata, zlokalizowaną na północy. Na początku bieżącej epoki najwyższe bóstwo zaratusztrianizmu Ormuzd ostrzegł mieszkańców Arianem Waejo przed nadchodzącym długim, mroźnym okresem, epoką lodowcową, i doradzał im, by opuścili tę krainę. Mitologia japońska i chińska opisują pałace swoich bogów jako zlokalizowane bezpośrednio pod gwiazdą polarną i jednocześnie w centrum Ziemi. Obie mitologie nazywają górę Shumisen, lecz w rzeczywistości jest to kolejna z nazw świętej góry Meru. Słońce i księżyc krążą wokół tej góry. Zbocza góry wznoszą się szeregiem stopni, tworząc kwadratowy kształt piramidy. Po obu stronach mieszka jeden z czterech niebiańskich królów. Wokół góry znajduje się 9 gór i 8 oceanów oraz 4 kontynenty. Mówi się, że ludzie żyją na kontynencie znanym jako Enbudai, na południe od góry.
Buddyści wierzą, że ich święta góra łączy trzy królestwa – nieba, ziemi i piekła. Wiele kultur i mitologii wspomina o tajemniczej, legendarnej krainie zlokalizowanej na dalekiej północy. Jednocześnie wiele z nich w centralnym punkcie tych miejsc lokuje święte góry stanowiące pomost pomiędzy ziemią a niebem i piekłem. Wiele podobieństw pomiędzy tymi legendami opowiadanymi przez kultury całego świata sprawia, iż nawet najbardziej sceptyczne osoby zaczynają powątpiewać w geografię bieguna północnego postulowaną przez główny nurt naukowy. Stare mapy, religia i wierzenia z całego świata zdają się potwierdzać, że na biegunie północnym istnieje lub istniał nieznany ląd, czy też wyspy stanowiące oś i centrum naszego świata. Czy mityczny kontynent arktyczny był jedynie wytworem wyobraźni średniowiecznych kartografów? Czy też być może rzeczywiście Arktyka kryje przed nami jedną z najbardziej tajemniczych zagadek świata? Czy możliwe byłoby zatuszowanie tak niezwykłej informacji? Jeśli kontynent arktyczny, wyspy go tworzące oraz góra leżąca w centralnym miejscu tego lądu istnieją, to kto i dlaczego ukrywa to przed nami? Jak zawsze zachęcam do otwarcia własnego umysłu na otaczające nas niezwykłe zjawiska i nieustannego poszukiwania prawdy.